Witajcie w nowym roku. Choć obecnie zanurzeni jesteśmy w zimie, to stopniowo zaczynamy odczuwać tęsknotę za wiosną i latem, marząc o lekkich letnich stylizacjach. Ja na pewno. Dzisiaj porozmawiamy o nadchodzących trendach na kolejny właśnie sezon wiosenno-letni. Domyślam się, że może paść zdanie, że poruszam tutaj często temat zrównoważonej mody na moim kanale, a tu wątek o trendach. Uważam, że warto być świadomym trendów i wybierać spośród nich to, co rezonuje z naszym właśnie własnym, osobistym stylem. Jak wiadomo, moda lubi powracać do pewnych wzorców, dlatego przygotowałam dla Was dziesięć trendów, które nie tylko królowały na wybiegach, ale prawdopodobnie już macie coś z nimi w swojej szafie. I szykując się do przeglądu szafy, warto je zostawić. A jak zrobić przegląd szafy? Mówiłam na ostatnim live'ie. Dla zainteresowanych osób zostawiam link pod filmem. No i oczywiście przy okazji zapraszam Was na warsztat Poznaj swoją sylwetkę, fasony oraz styl i zbuduj swoją szafę kapsułową, który odbędzie się siedemnastego lutego. Osoby, które zakupiły e-book lub zakupią, otrzymują pięćdziesiąt procent rabatu właśnie na warsztat. Cały program warsztatu oraz co zabrać ze sobą na warsztat znajdziecie również na stronie i tutaj zostawiam link pod filmem właśnie do wydarzenia. Nazywam się Ala Chrzanowska i jestem osobistą stylistką, czyli łączę ludzi z ubraniami, a to jest miejsce, gdzie otrzymasz dawkę cennych porad z zakresu właśnie stylizacji i ubioru. Na tym kanale dzielę się swoim doświadczeniem, jak również wiedzą. I jeśli jesteś na etapie porządkowania szafy, budowania swojego osobistego stylu, to chcę Ci powiedzieć, że trafiłaś we właściwe miejsce. Zasubskrybuj mój kanał. Będziesz w ten sposób nie tylko ze mną na bieżąco, ale również pomogę Tobie przejść przez ten proces, tak byś miała lekkość w szafie. A teraz zapraszam Was do odkrywania, jakie trendy zagoszczą w naszych stylizacjach i jak świadomie korzystać z mody, przygotowując się do nadchodzącej właśnie wiosny. Osoby, które lubią minimalizm w nadchodzącym właśnie sezonie, pragmatyzm będzie wygrywał z ekstrawagancją. Na wybiegach dominowały między innymi elementy garderoby, które w dwa tysiące czwartym roku warto zainwestować. Mamy tutaj dopasowany golf, bluzka z dzianiny, białą koszulę, prosta spódnica ołówkowa, klasyczne dżinsy, które w różnych konfiguracjach będą nam towarzyszyć od rana do nocy, tworząc w ten sposób modę cichego luksusu na miano dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. O cichym luksusie było już głośno właśnie w minionym roku.
Dawno minęły czasy, kiedy musimy coś udowadniać mężczyznom i bardzo dobrze. Teraz bardziej niż kiedykolwiek możemy śmiało celebrować naszą właśnie kobiecość, czerpać radość z noszenia wyrazistych wzorów i detali, bez potrzeby właśnie uzasadniania to, kim jesteśmy. I rok dwa tysiące dwudziesty czwarty to czas rozkwitu kobiecości. Projektanci inspirują do odważnego podkreślania i eksponowania kobiecej natury. Zachęcają do podkreślania talii i błyszczenia. Namawiają, aby nie bać się kokardek, falbanek, koronek i delikatnych kolorów. Jak co roku pojawia się również kwiatowy trend, w tym, że w tym sezonie wiodą duże właśnie kwiaty. Niezmiennie udowadnia się nam, że kwiatowe motywy doskonale sprawdzają się na sukienkach koktajlowych oraz w codziennych fasonach o nucie retro. Kolejnym wzorem, który również będzie dominował w wiosenno-letnich stylizacjach, to grochy. Grochy również dodają nam kobiecości i delikatnego romantyzmu. Zostaje również z nami podwyższona talia, która jest z nami już od kilku sezonów, ale projektanci zadbali o to, aby talia była wizualnie jeszcze wyżej, zarówno w sukienkach, spódnicach, jak i w spodniach. Jaki to daje nam efekt? Oczywiście niebotycznie długie nogi, podkreślona talia oraz odrobina również szyku takiego retro. Jednym z ulubionych fasonów w damskiej garderobie i podstawie wielu stylizacji jest trencz w, i w sezonie wiosna-lato dwa tysiące dwudziestego czwartego projektanci ponownie skupili się na tym okryciu wierzchnim. W nadchodzącym sezonie zaskakują nową właśnie taką interpretacją tego klasycznego elementu garderoby. Tym razem projektanci postawili na charakterystyczne prochowce, które przyciągają uwagę dzięki właśnie krojom. Część modnych trenczy sięga lat osiemdziesiątych, charakteryzują się właśnie brakiem wcięcia w talię, bardzo obszerną formą. Wspólnym mianownikiem dla wszystkich trenczy niezmiennie jest beżowy kolor, który przyjmuje różne odcienie od koloru ciepłego piasku po chłodny krem. Czerń i biel każda z nas posiada w swojej szafie, a na wybiegach to nie nowość. W modzie stanowią absolutną klasykę. Jednak na sezon wiosenno-letni dwa tysiące dwudziesty czwarty wracając, prezentując się zarówno jako para, jak i osobno. Bieli i czerni było bardzo dużo na wybiegach i jest to jeden z kluczowych trendów. I na wybiegach królowały ultranowoczesne, surowe formy, odzwierciedlały właśnie nowy trend interpretujący luksus w nieoczywisty sposób.
Powracamy również do szarości. Szarości w naszych szafach również nie brakuje, w szczególności u osób, które nie lubią się wyróżniać za pomocą koloru. Łagodne odcienie szarości powracają do łask i zyskują ogromną popularność w nadchodzącym sezonie, nie tylko w biurowym dress codzie. Szarości nabiorą jaśniejszego, bardziej rozświetlającego charakteru, z łatwością zastępując klasyczną czerń, która w cieplejszych miesiącach może wydawać się zbyt ciężka. Zgodnie z propozycjami popularnych domów mody, szarości występują w postaci garniturów, nawiązując do stylu lat dziewięćdziesiątych, obszernych marynarek, sukienek, długich spódnic. Szarość jest doskonałym oczywiście wyborem nie tylko na formalne okazje, ale i oczywiście na codzienne stylizacje. Jeans prawie każda z nas posiada w swojej szafie. Denimowe total looki były jednym z topowych trendów zeszłego sezonu. Projektanci mody są zgodni, żeby e, powinien zostać w naszych szafach także na wiosnę i lato dwa tysiące dwudziestego czwartego. W nadchodzącym sezonie nosimy go od stóp do głów i łączymy go e, z identycznymi odcieniami, aby uzyskać nieskazitelny, monochromatyczny efekt. Niezależnie czy wybieramy koszulę ze spodniami, czy kurtkę ze spódnicą. Aby osiągnąć właśnie super modny efekt, warto postawić na jeden odcień jeansu, który stworzy spójny, monochromatyczny look. Niespodziewaną nowością na wybiegach stała się koszulka polo, która trochę została zapomniana. Wśród modnych trendów na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty znajduje się właśnie wyjątkowe miejsce dla koszulki polo, czyli t-shirtu z niedużym kołnierzykiem. Polówki będą obecnie nie tylko jako tradycyjne koszulki, lecz także w formie sukienek. Jestem ciekawa, czy chodzicie właśnie w koszulkach polo, czy również zapomniałyście. Ja powiem Wam szczerze, że zapomniałam. Z dziesięć lat nie miałam, albo z piętnaście lat koszulki polo w swojej szafie. Pantofelki Mary Jane są przedłużeniem minimalistycznej wizji garderoby i wynikiem powrotu lat sześćdziesiątych. Podkręcą niejedną właśnie stylizację. Wielki powrót projektantów miały w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ale w tym roku proponują nosić je do e, kusych shortów, jak i skarpet. Jestem ciekawa, czy posiadacie właśnie w swojej szafie pantofelki, bo na ich temat nasłuchałam się wiele opinii, na przykład, że są babcine, dodają lat, są dla lalek. A jak jest u Was? Drugą nowością na wybiegach są dawno niewidziane spodnie capri. Według projektantów mody skutecznie zastępują spodnie garniturowe, klasyczne dżinsy oraz ekstrawaganckie metaliczne fasony na wieczór. Wiosną dwa tysiące dwudziestego czwartego capri mogą stać się bardziej kobiecą i subtelną alternatywą dla ulubionych spodni o regularnej długości. Tutaj jestem również ciekawa, dziewczyny, czy lubicie spodnie o fasonie capri. Ja powiem Wam szczerze, że jak były również modne wcześniej, to nie podobało mi się, a teraz nie wiem, do obserwacji zostają. Dziewczyny, było dziesięć trendów, oczywiście jest ich znacząco więcej. Wciąż są modne, modne wycięcia, odsłanianie właśnie ciała, bardzo krótkie shorty przypominające majtki mocno wysunęły się na pierwszy plan. Pojawił się również błysk, srebro. Jestem ciekawa, jaki trend przytulicie do swojej szafy. Co wyciągniecie z dna szafy? Dla mnie numerem jest pragmatyzm, biel, wysoka talia. A jak jest u Was? Ja się z Wami żegnam, życzę Wam stylowego tygodnia, pogody ducha i widzimy się już niebawem. Buziaki!